Nie ma się czego bać. Te słowa słyszymy od najmłodszych lat, zwłaszcza wtedy, gdy dowiadujemy się o zbliżającej się wizycie na fotelu dentystycznym. Każdy, kto pokonał swój strach, wie, że to nic strasznego i eliminuje ból zęba na długi czas. Zdrowe zęby to nie tylko gwarancja prawidłowego trawienia, ale także więcej pewności siebie, a w szkole to większa śmiałość w kontaktach z rówieśnikami.
Kontrakt został podpisany na 5 lat, więc jest to długofalowe działanie i bardzo się cieszę z tego, że nasi uczniowie, żaden z nich nie wyraził niechęci do tego, żeby z tego skorzystać, bo pod koniec roku szkolnego wysłaliśmy takie wszystkie informacje dotyczące działalności gabinetu i tam było też taki formularz braku zgody i nikt go nie oddał, więc całe szczęście, że jest świadomość wśród młodzieży tego, że jednak piękny uśmiech i zdrowe zęby jest to wartość dzisiaj tak droga na rynku prywatnym, żeby sobie potem zęby zrobić czy sztuczne, czy naprawić, że warto dbać, zanim się one popsują.
Czasy, gdy gabinety działały przy większości szkół, minęły już dawno. Jednak ta sytuacja powoli się zmienia. Przykładem może być Liceum Ogólnokształcące imienia Jana Bażyńskiego w Ostródzie. To druga szkoła w powiecie ostródzkim, tuż po placówce w Szymonowie, w której działa gabinet stomatologiczny. Teraz każdy uczeń może, a wręcz powinien zadbać o swoje zęby jeszcze zanim pojawią się problemy.
Pamiętam czas liceum ogólnokształcącego, gdzie funkcjonował gabinet stomatologiczny i gdzie faktycznie było to pod ręką. Więc nie tylko leczenie, ale profilaktyka to jest narzędzie, które dzisiaj dostaje pan dyrektor Piotr Platejuk, dyrektor liceum, żeby tę profilaktykę szerzyć.
Gabinet już działa, a zapisy na wizyty właśnie ruszyły.
Gabinet będzie funkcjonował codziennie od 8 do 15. Wszyscy uczniowie naszych szkół mogą zapisywać się na wizytę do pani doktor. Oczywiście te wszystkie leczenia i zabiegi, które będą się odbywały, są za darmo. Firma, która wyposażyła cały gabinet, świadczy usługi w ramach Narodowego Funduszu, więc to też bardzo dobrze. My przygotowaliśmy salę w Liceum Ogólnokształcącym. Mam nadzieję, że jeszcze będą takie programy, które umożliwią otwieranie nowych takich gabinetów w pozostałych szkołach.
Nowoczesne wyposażenie gabinetu pozwala na profesjonalne lakowanie i lakierowanie zębów, usuwanie kamienia, leczenie próchnicy czy płukanie kieszonek dziąsłowych. Szkoła udostępniła pomieszczenie, a starostwo zadbało o odpowiedni sprzęt i wykwalifikowaną kadrę. W ten sposób powstało miejsce, któremu przyświeca jeden cel – troska o zdrowie i pewność siebie młodych mieszkańców Ostródy.